Siemaneczko, z tej strony Dedzio, witam was wszystkich bardzo serdecznie już w drugim odcinku z gry Don't Starve. Dobra, tak więc zacznijmy, kontynuujmy swoją przygodę z poprzedniego odcinka. Start. Skończyliśmy tutaj, yy, budowaliśmy swój pierwszy jakby taki obóz. Okej, zetnijmy parę drzewek. Mm. Myślę, że w tym odcinku możemy się wybrać tam trochę wyżej. Pozbierajmy trochę tej kupy. Okej, świetnie. Lecimy dalej. W tym odcinku przydałby się wykopać trochę kamienia i znaleźć to złoto, żeby móc zbudować tą maszynę do odkrywania różnych rzeczy. Nie wiem, czy nam się to uda, ale mam taką nadzieję. Okej, zabijemy sobie tego królika. Czy tam zająca. Kij wie, co to jest. Okej, świetnie. Mm, biegniemy do przodu. O, dobra, znaleźliśmy ten kolejny, kolejne przejście do wyspy. Hmm. Chyba to jest kolejna wyspa też, z tego co mi się wydaje. Lecimy przed siebie. Nie zatrzymujemy się. Nie ma lipy. Biegniemy, biegniemy. Marcheweczka. O! To są takie... <laughs> To są takie świnie, które sobie mieszkają. To jest ich król. I one mają y, w sumie dobre zamiary co do nas. Tylko jeśli je zaatakujemy, to one wszystkie się na nas rzucą i nas zabiją. Jeśli je poczęstujemy marchewką, to ona zrobi kupę. No, to tyle. Yy, w sumie nigdy tego nie testowałem, ale słyszałem, że jak rozpalimy ognisko dookoła nich, to one zaczną tańczyć. Dałem mu mięso. On powiedział, że jestem jego przyjacielem. Okej. O wow, teraz ta świnia będzie ze mną chodzić. Ciekawe. Jeszcze nigdy mnie to nie spotkało w tej grze. O, on niszczy drzewo razem z nami. Dosyć interesujące. Ciekawe, ile mu to zajmie. Nie chciałbym go uderzyć przez przypadek, bo wtedy wszystkie się na mnie rzucą. O! To jest cmentarz. Ym, na takich cmentarzach możemy znaleźć różne ciekawe przedmioty. Jakby ktoś nie wiedział, to jak klikniemy strzałkę, to nasza kamera się obraca. Ok, zróbmy sobie łopatę. Potrzebujemy łopatę.
Mm, i teraz wykopiemy sobie ten grób. I w tych grobach możemy znaleźć różne rzeczy, takie ciekawe, one są z reguły dosyć rzadkie, yy, które możemy wymienić za punkty mądrości. Nauki. Ja bym to nazwał punkty nauki. O, możemy sobie wykopać kłodę do końca. Dobra, nie chciałbym uderzyć tej świni. Momencik, obrócimy sobie kamerę z powrotem tak jak była, żeby się nie zagubić w terenie. No i lecimy dalej. Wymienię sobie tak. Pozbieramy trochę tego. Patyków. Ok, lecimy przed siebie. Trzeba zrobić zapas jedzenia, żebyśmy nie zginęli z głodu. Kolejna ścieżka. Możemy sobie nią pójść kawałek, zobaczymy, co nas czeka. Jestem ciekaw, jak pozbyć się tej świni. Okej, chyba nic z tego. <laughs> Tylko kupy robi. O, pająki. Możemy je zaatakować. Może nasza świnia sobie z nimi poradzi? Mam taką nadzieję. No, okej, świetna sprawa. Ta świnia może zabijać naszych wrogów. Ja bym sobie normalnie sam nie dał rady z tymi pająkami, tak myślę. O, może... Dobra. Bijemy się z nimi. O kurde. Wow, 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 wow. Tak nie miało być. O, super. Świnia dla nas pozabijała pająki, a my sobie pozbieramy łupy. Wow, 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 trochę więcej ich jest. Nie jest za ciekawie. Szczerze. Okej, świnia się zajęła jednym pająkiem, a my możemy zabić drugiego. Chociaż nie, ona sobie poradzi, mam taką nadzieję. Pozbierajmy. O, widzę, że już się ciemno robi. Nie jest za dobrze. Będzie się trzeba cofnąć niedługo. Chciałbym to zniszczyć, bo tutaj są czasami ciekawe rzeczy. Z tej pajęczyny potem możemy dużo punktów mądrości dostać, punktów nauki. Jak widzicie, tutaj drzewo było i zestarzało się. Już nie możemy go ściąć, to znaczy jak je zetniemy, to zostanie sam wiór. Oj, nie wiem, gdzie on biegnie.
Mm, myślę, że jak teraz postawię ogień tutaj. A nie, on biegnie do domu. Dobra. To możemy przenocować w tym miejscu. Upieczmy sobie to. Jak jemy mięso pająków, to tracimy życie, także to jest mało opłacalne. Lepiej jest wymienić je na punkty mądrości. Nauki. Zresztą to jeden kijek powiem. Każdy wie, o co chodzi. Dobra, zjem sobie trochę, bo już zgłodniałem. Okej, super. Zaczekam tutaj, aż się zrobi jasno. No tutaj są świetliki, możemy je złapać w tą siatkę, którą możemy tutaj zrobić. Nie wiem, gdzie ona jest w tym momencie, ale w każdym bądź razie możemy je złapać. Dobra. Tak jak mówiłem, noce w tej grze nie są zbytnio fascynujące, także nie możecie się niczego spodziewać lepszego. A nie, mam pomysł. Momencik. Możemy sobie zrobić torcza. I podbiegniemy tam do tych świń. Chociaż nie wiem, czy damy radę, ale spróbujemy. Dobra, tutaj widać na dole nasza pochodnia się kończy, także nie możemy cały czas nią świecić. I sorry, że mówię cały czas także, ale jakoś tak mam. Okej, myślę, że pochodnia nam starczy, żeby przetrwać tą noc. Chociaż nie jestem do końca pewien. Nie, jednak powinno starczyć, okej. Nie ma z tym żadnego problemu. Już się robi dzień. Świetnie. O, a my sobie w ten czas możemy zaatakować. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Weźmiemy łopatę i go bijemy. Szybko, szybko, szybko. Nie może nas uderzyć, bo zginiemy. Mm, okej. Teraz sobie coś zjedzmy, bo nas nieźle obił. Mm. Kurczę, nie wiem, co teraz mam zrobić, bo nie mam jagód. Nie mam jak sobie odnowić życie za bardzo. No dobra, trudno, cofnijmy się do... tutaj. Do naszej pierwszej jakby takiej... Do, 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 do ogniska naszego.
Potrzebuję znaleźć kilka kamieni, żeby sobie zbudować takie duże ognisko. I myślę, że osiedlimy się tutaj na tej wyspie, tam obok tych świnek. Jak na razie musimy zrobić kilka trochę zapasów. No okej, świetnie. Tutaj Seeda nam zostawił. Kruk. O, możemy go zabić, tak. Nie, nie daliśmy rady. Ja go zajdę, może. Nie, nic z tego. Bardzo szybkie są te zające. O, tutaj właśnie jak widzicie mogę sobie wykopać y, sadzonkę tej trawy i potem ją posadzić tam, gdzie będę mieszkał w danej chwili obecnej. I ona sobie będzie spokojnie rosła obok mnie i już nie będę musiał biegać tak za nią, jej szukać. Także to jest dosyć fajna sprawa. Mogę sobie pozbierać już, bo myślę, że niedługo będziemy się osiedlać gdzieś. Okej, zabijmy go. O, jest, super. Mamy dziada. Biegniemy po tam, tam, po swoje rzeczy. O ile coś tam mieliśmy, już nie pamiętam za bardzo. Można pozbierać trochę tej kupy. Zaraz będziemy na miejscu. Z tego co wiem, tak. Okej. Już jesteśmy. Postaram się zabić tego król... No, uciekł mi. O, tak jak widzicie tutaj mm, rośnie nasze to nasionko, które posadziliśmy w poprzednim odcinku. Ale proces tego rozrastania się tego nasionka jest bardzo, bardzo, bardzo długi, także polecam wam... O, moment, bo już wyczerpałem miejsce. Mm, co by tu wyrzucić? Coś takiego niepotrzebnego. Myślę, że możemy rozpalić ognisko. Wow, nie możemy. Czyli, czyli, czyli mamy problem. Mm, zjem te dwa mięska. Okej. Wykopię to. Mniejsza z tym. Dlatego polecałbym zbudować sobie Speedy Farm Plot, bo, bo na tym nasze nasiona rosną a dużo, dużo, dużo szybciej. Także to nie ma sensu tak monotonnie sadzić ich na tym powolnym polu. Dobra, uzbierajmy jeszcze trochę trawy. Myślę, że dwanaście wystarczy w zupełności.
Trzeba uważać, żeby nie zaznaczyć przypadkiem tej krówki. Czy bawoła? To jest chyba bawół. Z tego, co mi się wydaje. Dobiegniemy na miejsce tam do tych świń i zakończymy odcinek. Zjedz to. Dobra, wykopiemy sobie i... Nie, już nie musimy. Już niepotrzebne jest to w zupełności. Teraz możemy sobie trochę pozbierać, żeby móc y, zrobić ognisko przed nocą. Dobra, biegniemy do tego miasteczka świń. Gra jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa i polecam ją wszystkim, którym się nudzi w domu i nie mają co robić. No i można w nią zagrać za pośrednictwem przeglądarki Google Chrome w darmową wersję, która trwa około piętnastu minut. Albo zakupić ją na Steamie lub na stronie producenta. Jakby ktoś pisa- chciał, to piszcie na P W, podam linka. No ale myślę, że pewnie z internetu już, z jakichś Pirate Bayów, torrentów czy czegokolwiek innego można ją sobie ściągnąć. Okej, tutaj zostawiłem w nocy trochę mm, drewno. Okej, tak więc kończymy. Zaraz, momencik. Jeszcze przetrwajmy tą noc, żeby gra się mogła swobodnie zapisać. I sorry za te lagi, ale to jest wersja ze Steama i ona jest jeszcze dosyć niedopracowana. Zaczekajmy jeszcze chwilę. Niech gra nam się zasejwuje. Przetrwajmy tą noc do końca. Mm, zrobię sobie spokojnie ognisko. Tutaj można zrobić czysty kamień i deski przerobić. Tutaj są refi-, refine. To znaczy, że można przerabiać coś na coś. Tutaj liny. Dobra, zróbmy ognisko, bo to nie ma co czekać. Okej, super. Upieczmy sobie to mięsko. A tutaj jak kliknęliśmy, nasza postać ma dosyć ironiczny taki... Jest ironiczne żarty i ogólnie jest tak pesymistycznie nastawiona do życia. Mm, tutaj jak widzicie nasz zegarek wskazuje już cztery dni przetrwaliśmy, także idzie nam coraz lepiej. Nie będę mówił, że nie. Mój rekord tutaj przetrwania w tej grze to jest dwanaście dni, także to jest nic, bo ludzie na forum, y, tej gry piszą, że przetrwali czterdzieści pięć, sześćdziesiąt. Jestem bardzo ciekawy, czy my zdołamy tyle przetrwać, bo gra jest naprawdę bardzo wymagająca. W następnym odcinku udamy się tutaj na tą pierwszą wyspę, bo zawsze z reguły na tej pierwszej wyspie jest najwięcej kamienia. Yy, tutaj w dolnych partiach, tak myślę.
No, to tyle, co chciałem powiedzieć. Wyłączymy sobie mapkę. I czekamy, no. Mogę coś tu zrobić? Nie, nic nie mogę. No, możemy trochę iść. Poszukać czegoś. Nie wiem, może coś nas ciekawego spotka? O, tutaj są te świetliki. Ciekawy jestem, jak zbudować tą pułapkę. Łapkę na muchy i na inne takie, na motyle. I na te świetliki głównie. Największym problemem jest to na początku, że jeśli nie znajdziemy złota, to jesteśmy jakby tak zablokowani w jednym miejscu i nie możemy nic zrobić, bo nie możemy nic nowego odkryć ani stworzyć, także no niestety dopiero w trzecim odcinku może zdołam znaleźć Golden Nugget i zbudować Science Machine, żeby odkrywać dalsze przedmioty i receptury. Hmm. Nasionko sobie zbiorę. Yy, przydałoby się przerobić nasze kłody na deski. O, nasz torch się skończył, także trzeba dodać trochę tutaj do ognia. I, i, i gdzie to było refine? Refine. I zróbmy sobie kilka desek. Bodajże z czterech desek można stworzyć yy, skrzynię. Także w następnym odcinku stworzymy skrzynię i postaramy się znaleźć trochę kamienia i golden nuggets. Okej, także dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, cześć i czołem.